Adam Okniński kontuzjowany, chociaż tak naprawdę nic nie widać. O co chodzi?
No o co chodzi? No zdjęli mi gips y, powoli.
To ile miałeś ten gips?
Krótko bardzo, chyba pięć dni bodajże. E, zrobili mi pierwsze prześwietlenie, stwierdzili na nim, że ręka jest raczej pęknięta, e, ale żeby to potwierdzić, po pięciu dniach e, pojechałem jeszcze raz do szpitala, e, zrobili kolejne prześwietlenie, czyli musieli mi zdjąć gips e, na, i powiedzieli, że do końca nie wiedzą, czy to jest ten y, pęknięcie, czy, czy, czy to jest mocno zbita ręka. No ale zdjęli gips, powiedzieli, że mam uważać na tą rękę, że mam zrobić U S G. Na razie z tego, co ja y, tak czuję, to myślę, że jest lepiej, że, że to, no nie wiem.
Kto ma wiedzieć, jak nie lekarze, ale mniejsza z tym. A powiedz, w jakich okolicznościach do tego doszło?
Y, był to sparring z Krzyśkiem, y, akurat obalałem i przy próbie obalenia obaj spadliśmy na moją rękę, na przedramię.
Tak pięć dni, jak się zastanawiam, yy, zastanawiam się, czy twój rywal nie wykorzysta tego przeciwko tobie. Niedoszły rywal, czy on ostatecznie będzie twoim rywalem?
Ale w jaki sposób może wykorzystać to?
No, w sensie no, powiedzieć, no nie wiem, może, że jak tylko pięć dni, to może jedna z wersji, może na przykład chciałeś uniknąć walki z nim, nie wiem, no.
No ja to już uciekam, nie? <laughs> Nie, no to powiem tak, zobaczymy, jak ta ręka się będzie goić. Jeszcze nic nie jest przesądzone, może jeszcze się, bardzo chętnie się z nim spotkam. Zobaczymy, jak tam ręka się będzie goić, więc niech nie będzie taki pewny, że sam się połamałem.
Słyszałeś, co Michał powiedział właśnie, że jakby, jakby nie to, że sam sobie złamałeś, to on by złamał tobie tą rękę.
No to zobaczymy, to zobaczymy. Jak taki jest pewny, to zobaczymy.
Dobra.
Jeszcze to nie jest wszystko potwierdzone, to szybko się wszystko zmienia. To jest P L M A. <laughs> E, więc niech on tam za dużo nie gada.
<laughs> To było dwuznaczne.
E, zobaczymy po prostu, jak mi tam ręka się będzie goić. E, więc niech nie będzie taki pewien, że ze mną nie będzie jeszcze już walczył.
I na koniec, jakbyś, jak stawiasz, obstawiasz jutrzejszą walkę wieczoru na X Cage sześć?
Szczerze, no to ciężkie pytanie, no. E, walka wieczoru Zieliński, tak się bije?
Tak, tak, tak.
E, no z tego, co tam patrzyłem na jego rywala, no to jest dosyć trudnym przeciwnikiem. No zobaczymy.
Byłem zmotywowany dzisiaj.
E, no tak, tak, tak. No, myśl, no nie wiem, no myślę, że wygra i wtedy mój kolega klubowy Marian Zieliński, Marian, Marian Ziółkowski będzie z nim walczył o pas i wtedy Marian pokona Zielińskiego.
Dobra, dziękuję w takim razie bardzo i do zobaczenia jutro.
Dziękuję.